Przed wymianą wody gąbeczką wycieramy szyby, żeby było bardziej estetycznie i akwarium ładniej wyglądało. Zobaczcie, jak filtr zbiera brudy. Najpierw zamykamy zawór wlotowy wody do filtra. Czekamy 10 sekund i zamykamy zawór wyjściowy. I podłączamy do filtra prąd. I będziemy czyścić filtr. Prefiltr to taka rzadka gąbka, która zbiera wstępne nieczystości. Myjemy ją w zwykłej kranowej wodzie. Najlepiej, żeby było dużo miejsca do mycia jej. Na filmie próbujemy nowy sposób zalewania filtra wodą. Otwieramy powoli zawory, filtr jest otwarty i czekamy, aż pojawi się woda. I odpowietrzamy.
Włączamy do prądu i zobaczcie, co się dzieje po odpaleniu filtra. Cały brud idzie do środka. Później to się ustabilizuje i przefiltruje. A teraz wypuszczamy wodę, około 30% wody. Staramy się to zbierać z dna resztki jakichś pokarmów lub innych zanieczyszczeń, które filtr nie wziął do środka. A na koniec część najlepsza, czyli wpuszczanie wody do naszego akwarium. I wlewamy środki uzdatniające do wody w celu usunięcia toksycznych środków chemicznych oraz nawozy do roślin zielonych. Na koniec karmienie.
Oczywiście ryby muszą zostać policzone przez naszego obserwatora Kicie. A niektóre ryby i surfują, i bawią się w filtrze. Po prostu lubią mieć wiatr we włosach.